Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Jak słyszycie, dzień się zaczął. Czwartek ogłosił Stefan, że już czas zacząć gospodarowanie. No, było rano słońce, wczesnym rankiem o 6, ale już teraz chmury się nagromadziły. Zobaczymy, co będzie, bo na razie 10 stopni, bez wiatru na razie, ale jesienna pogoda, jesienne powietrze. Moje papryczki już dojrzewają i myślę, że jutro na śniadanie ta piękna papryka czekoladowa, słodka czekolada zostanie w końcu spróbowana, jak smakuje. Bo już jedna, druga tutaj, to wszystko ładnie dostaje kolorków. Bardzo dużo jest tych i już one mi się tutaj rozłamują. Jest ich tyle, że krzaczki się zaczynają kłaść już. No tutaj muszę zaraz jeszcze przywiązać. No bo jeszcze szkoda, żeby to się tutaj wszystko... No, widzicie? No i widzicie. I odłamały się papryczki. No niestety. Trzeba będzie przywiązać zaraz. No bardzo, bardzo wszystko Wszystko już, bardzo wszystko już jest ciężkie. Tą tutaj nie ruszam, bo ona znowu się odłamie. No a tutaj chyba jeszcze widziałam gdzieś, o, ta chyba też jest, tak, też jest złamana, zobaczcie. I tu papryczki. Jeszcze tu leży, już spadła. O matko, taka przepiękna, wielka. Zobaczcie. Także papryczek tych papryk to ja mam taką dużą ilość, ale powiem wam, że one są po prostu przepyszne. Przepyszne. Jeszcze ta największa została, bo ja chciałabym, żeby rekordową długość osiągnęła. Tam się też już łamią. Tam się też już, zobaczcie, łamią gałęzie. No strasznie jest dużo na tej papryce. To jest chyba ta trikolor. Ale no w tym roku zbiory tej papryki są po prostu rewelacyjne. No jeszcze nigdy nie miałam tak dorodnych, dużych, wspaniałych papryk i takiej ilości, bo w sumie mam tutaj 5 krzaczków, a na nich są kilogramy papryki. Dosłownie kilogramy. No więc zabieram te papryczki do domu. Trzeba będzie chyba część przerobić na jakiś sos. No bo szkoda, jak będą leżały tak w domu, to one, wiecie, zrobią się miękkie i nie będą już tak smaczne. No ale przepiękne są. Naprawdę papryki wyszły w tym roku. Naprawdę papryki w tym roku wyrosły po prostu rewelacyjnie. Dzisiaj cały dzień deszcz pada, więc ja siłą rzeczy siedzę w domu, nie robię nic w ogrodzie. Tylko posadziłam sobie trochę bratków. Powiem wam, że kręgosłup coś mi wysiada. Coś w dolnej części kręgosłupa, w tej lędźwiowej, odczuwam bóle i boję się, żeby znowu nie było to tak jak pamiętacie kiedyś, nie mogłam się ruszyć. Bardzo miałam, to była, nie wiem, rwa kulszowa, nie wiem co to było, bo strasznie cierpiałam i czuję, że coś mi tam w tym kręgosłupie zaczyna dolegać.
Boję się, żeby znowu ten ból nie wrócił. To było jakieś chyba rok temu, albo nawet więcej. Pamiętacie po tym, jak dźwigałam z Romkiem te bele z lasu? To chyba 2 lata temu było. I od tej pory tak nie wróciło mi to, ale wczoraj zaczęłam odczuwać taki podobny ból. No i się przestraszyłam. I dzisiaj nawet wolę, że pada deszcz, bo przynajmniej nie biorę się za żadną taką poważną pracę w ogrodzie. Ale jeszcze wysadziłam sobie trochę bratków. I już mam tutaj całą jedną część tej skrzyni zasadzoną. To są bratek z plamką czerwony, bratek biały, żółty, pomarańczowy i biały z plamką. Zobaczcie, ile tego jest, jeżeli to wszystko ładnie urośnie, a mam nadzieję, że tak, bo raczej co roku tak rosną ładnie mi tutaj. No to bratków będę miała dużo, a jeszcze tyle jest do wysadzenia. To są same bratki. Więc tutaj na pewno cała ta skrzynia, ta i pewnie jeszcze tutaj może ta część, to będą bratki. Ale dzisiaj już nie będę nic robiła, no bo czuję w tych plecach. Deszcz cały dzień pada, 12 stopni i taka pogoda już wiecie jaka. Więc idę do domu i zobaczymy, co tam w domu będę troszeczkę działała. Muszę zrobić ten śliwki, które Romek mi kupił, bo jeszcze będę robiła sobie dżem śliwkowy, powidła śliwkowe, tym razem z niebieskich śliwek. No i jeszcze będę mroziła fasolkę. No i oczywiście robię ciasto drożdżowe ze śliwkami. No to jest, musi się zrobić, jak są śliwki.
Zobaczcie, jak się pięknie miskanty rozłożyły. Jak podparłam, to pięknie teraz zaczynają rozkładać te swoje kłosy. I tutaj ten przepięknie, zobaczcie. Pięknie. To jest chyba też rozplenica, bo ta rozplenica też ma podobne kłosy. A tutaj u mnie jeszcze, zobaczcie, piękne truskaweczki dojrzewają. I tam będzie, i tutaj, i tutaj piękna, duża truskawka, za którą już zabrał się niestety ślimak. No taką piękną zjadł. No to ta truskawka już idzie. Niestety, niestety ta truskawka już idzie dla kurek. Taka piękna, no. Bo właśnie te Sandre to są truskawki, które powtórnie owocują. No i tutaj jeszcze są jakieś malutkie i tutaj. No ale czuję, że, o zobaczcie, że one padną łupem. Niestety.
Ślimaków. Niestety, ale dam kurkom. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Jak widzicie, u nas dzień jak co dzień, czyli pada deszcz. I chciałam, <laughs> mówię wam, że z tym deszczem to u nas jest no po prostu niemożliwa sprawa. Chciałam zrobić dalej tutaj w tunelu, bo sobie myślę, nie ma takiej pogody, no to sobie będę sadziła dalej. Poszłam tylko do kompostownika, żeby przynieść sobie kompostu. I już w kompostowniku mnie złapał deszcz i zobaczcie, jak wróciłam z kompostownika. Tyle co przeszłam, cała jestem mokra, całe spodnie mokre i kurtka. Nie no, wiecie co, że naprawdę masakra jest z tym deszczem u nas. No i taka ulewa. Ale ja sobie będę tutaj dalej robiła. Dalej będę sadziła te bratki, bo tak codziennie po trochu sadzę. Codziennie jakąś partię tych bratków wysadzam. I jeszcze trzy takie, te z paletki mi zostały, te rządki. To myślę, że akurat tutaj się zmieści i myślę, że tu na tej poprzecznej. A tu już będę sadziła wtedy następne. Ale no słyszycie, co się dzieje. Teraz przyniosłam sobie wiaderko tego kompostu, ale to będzie za mało, no a już po drugie nie pójdę, no bo mokro. A moje pomidorki dojrzewają. Dojrzewają. I wczoraj poobcinałam wszystkie liście już, bo te liście już były, jak widzieliście, takie brzydkie, brązowe, więc wszystkie są poobcinane. Także teraz już tylko będę zbierała te dojrzałe pomidorki.
Aż do końca, potem się te krzaczki poodcina, powyrywa i będzie koniec pomidorków. No tutaj widzę w tym dużym pomidorku ktoś tutaj się poczęstował i nawet widzę winowajców. Zobaczcie, jakie towarzystwo tutaj sobie drzemkę urządza. Także na pewno to te ślimaki, bo tych bezskorupowych tu nie widziałam właśnie. No, ale mimo obaw, że nie będzie pomidorów, to jednak ładnie dojrzewają i myślę, że te jeszcze we wrześniu też zdążą. I niestety cały dzień deszczowy. Nawet nie dało się nic zrobić, żeby przenieść sobie ten kompost, bo no cały czas pada, to nie ma sensu moknąć. Teraz chwileczkę, co przestało, to wyszłam tylko kurkom dać obiad. Cały czas wieje, słyszycie? I leje, i w ogóle szkoda mówić. Szkoda mówić, jaka dzisiaj pogoda i w ogóle przez te dni ostatnie cały czas tak jest. No, troszkę można tylko było po prostu się wstrzelić między jeden deszcz a drugi, żeby wyjść coś zrobić. No i tak patrzę, tylko tu przyszłam i patrzę na dalię, czy nie połamało. No niestety widzę, połamana jest. Złamana jest ta piękna różowo-fioletowa. Także zaraz ją tutaj sobie ją urwałam, wezmę do wazonu, bo szkoda. No tak to widzicie, wszystko znowu zlane wodą. Tutaj się jeszcze jedna ta taka ceglasta rozwinęła. A tak to już no wszystko takie przyklapnięte. No tutaj też ta różowa taka zmoczona. To nawet nie ma jej co brać, tam też już. No strasznie, strasznie. A tutaj te rudbekie, widzicie, jak poprzycinałam, to pełno jeszcze jest młodych kwiatków, więc to troszeczkę tutaj jeszcze będzie kwitło. No ale reszta to wszystko strasznie, strasznie zmoczone. Ojej, patrzcie. Zobaczcie, cała się tu przechyliła ta żółta piękna.
Muszę ją tu gdzieś wsadzić. Ojejku, jejku. Na te kwitną. Kwitną pięknie. I tu jeszcze jakiś pąk jest ładny. No i czekam na te wysokie talerzowe. One mają dosyć grube łodygi, no ale puste w środku i dlatego one się tak łamią. No zobaczymy, może jakoś dadzą radę zakwitnąć. Jutro Romek jedzie do Gdańska, do córki, więc idę szykować jajeczka i papryki, pomidory. Po troszku, po troszku dostaną, żeby mogli skosztować też ogrodowych smaków. No a jajek, no to mam tak dużo, że mogę się dzielić z nimi bardzo dużą ilością, więc cały kosz jajek Romek bierze ze sobą, żeby mogli mieć zapas na jakiś czas. No i jutro będę gospodarować sama z Ramzesem. Zobaczymy, co będziemy działać, wszystko w zależności od tego, jaka będzie pogoda. A dzisiaj to tyle z ogrodu.